Siemanko wszystkim, z tej strony Glapcio Pawcio i w dzisiejszym odcinku y, pokażę wam zarabianie na Irlandczykach, y, gdyż no pierwszy filmik no, no po prostu nie udało go się y, wczytać, było jakieś zabronione prawa autorskie, jednak y, ja to wszystko y, postanowiłem w tym, w tym odcinku się y, usunąć, wybronić się z tego, żeby po prostu było co oglądać, tak? Także, dobra, tutaj mamy pierwszy sposób. Ym, ustawiamy y, oczywiście narodowość Irland, czyli ja, y, nar-, y, złotą kartę i szukamy Irlandczyków. Jak widzimy tutaj najtańsze karty za pięćset pięćdziesiąt końców. Myślę, że to sześć za chwilę zejdzie. Y, myślę, że ta karta będzie droższa. Mm. Y, nie ma chyba już tej karty, tak mi się wydaje. E, aha, tak, nie ma. Także szukamy dalej, szukamy dalej. I w tym w dzisiejszy odcinek będzie trwał tak z sześć minut. Naprawdę, sześć minut. Dłużej nie chcę, aby trwał. Także, dobra. Myślę, że możemy przejść do drugiego sposobu na, yy, na kartach yy, specjalnych. Pierw zobaczmy, po ile chodzi najtańszy yy, na licytacji. Jest! Jest najtańszy. O kurczę, ten Jonathan Walters będzie drogi bardzo. No, mamy karty, mamy karty, mamy. Mm, to ja myślę... No to ja myślę, że ustawimy sobie maksymalną cenę kup teraz troszeczkę wyższą. No i tak nie będzie tych kart. Bo chyba, że jakimś cudem mi się tutaj pojawiła, ale naprawdę w tym momencie po siedemnaście tysięcy potrafią chodzić takie karty brązowe minimum. Nawet nie ma, za osiemnaście także nie ma, osiemnaście pół też nie. Nie ma, nie ma kart. No, no. Najtańsza karta za dziewiętnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt coinsów to jest Murphy i O'Brien. Hmm, ja bym tego ma, y, ja bym tego Murphy'ego zalicytował, gdyż no, ma fajne statystyki i będzie drogi. Także da się da. Okej. Okay. Mm. Też na bramkarzach. Na bramkarzach trzeba też mieć tutaj dobry uchwyt. Uchwyt trzeba mieć, gdyż bramkarze też będą mieli swoją cenę.
Ja mam w klubie no parunastu Irlandczyków. Myślę, że tak za chwilkę wam je przedstawię na, na koniec odcinku. Także y, tutaj mamy te karty. Jak widzicie, no za tanie to one nie są. Sprawdźmy, po ile chodzi najtańsza karta. Taka z tych lepszych, brązowych, wyjątkowych. Jak widzimy, no troszeczkę, troszeczkę to zajmuje. Czy są złoci? Także są. Najtańsi są za siedemset monet. Jest Shay Given. Jest Shay Given za siedemset monet. Jest także Westwood. No naprawdę, da się da. Yy, no, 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 naprawdę. Jeżeli macie czas, yy, chcecie sobie troszeczkę dorobić pieniędzy, Given trzysta pięćdziesiąt coinsów. No nie. No jak widzicie, to jest po prostu proste jak drut. Także da się, no da. Dobra, myślę, że mogę wam teraz w tym momencie przedstawić moją e, listę tutaj zawodników z Irlandii. Um, wchodzimy e, w Irlandię. No i szukamy. Mamy Whelana, Irelanda, Givena, Doyla, Mailera, Cora, Cumminsa, McCormacka, O'Connora, Quilliego. Do tego jest Birney, Manti, Kevin, Barrett, McNinis, Birney, Skinner, Whelan, Bonham, Chambers i Kevin, i do tego Gormak dochodzi. Także tak się prezentuje. I pamiętajcie, aby nie, aby nie przesadzać um, z licytacją. Dzień Świętego Patryka już się zbliża naprawdę bardzo wielkimi krokami, także myślę, że to by było w tym momencie na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał, dajcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, aby było więcej odcinków z tej serii. Jeżeli chcecie też gameplaye, jeżeli chcecie także gameplaye, to bez problemu da się wszystko zrobić. Także zapraszam wszystkich do subskrybowania kanału, lajkowania, zostawienia komentarzu i czy chcielibyście zobaczyć gameplaya na tym kanale. Jeżeli tak, napiszcie w komentarzu. Także ja w tym momencie się z wami żegnam. Trzymajcie się, no i na razie.